Dzień dobry Państwu. Dzisiaj jesteśmy w Powiatowym Zespole Szkół i Placówek Specjalnych w Legionowie. Tutaj właśnie odbywają się ósme Krajowe Warsztaty Mozaiki i Witrażu zorganizowane przez Fundację Promień Słońca oraz Pracownię Witrażu pana Andrzeja Bochacza EasyArt. Warsztaty te są prowadzone dwutorowo. W pierwszej sali odbywają się warsztaty witrażu, a na tej dużej, które Państwo teraz widzicie, warsztaty mozaiki. Uczniowie, uczestnicy warsztatów, którzy tutaj są, przygotowują wszystko sami, rozpoczynają od projektu. Te projekty wykonują, przycinają mozaiki i wykonują swoje dzieła. W pracowni witrażu natomiast pan Andrzej pewnie opowie o tym, co robią. Również wykonują wszyscy uczestnicy swoje projekty.
Tam z tyłu, o, odbywają się bardzo ważne warsztaty witrażowo-mozaikowe. Są to ósme, tego, jest to ósme tego typu spotkanie w ciągu minionych, jej, ośmiu lat, dziewięciu lat, nie wiem, z przerwą na kowida, na przerwę pandemiczną. Natomiast w dziewiętnastym roku odbyły się warsztaty, w dwudziestym pierwszym w takim dziwnym okresie postpandemicznym również. Natomiast teraz są prawdziwe, jest dużo ludzi, robimy mozaiki, robimy witrażyki. To są bardzo ważne wydarzenia, bardzo ważne spotkania, dlatego że podczas tych kilku godzin, raz w roku, dwa razy w roku, spotykamy się po to, żeby uczyć się, jak robić witraże, jak robić mozaikę, ponieważ z jednej strony uczestnicy, wychodząc stąd, zabierają em, efekt swojej pracy, cieszą się bardzo, podoba im się, ich rodzinom się podoba, nam się podoba, generalnie wszyscy są zadowoleni. Natomiast zdobywając umiejętności, później mogą uczestniczyć w warsztatach takich mozaikowych, gdy robiliśmy mozaikę z cyklu Okruchy Czasu, jedną z dwóch, która w tej chwili już zdobi mury naszego Urzędu Miasta w Legionowie. W ubiegłym, w dwudziestym pierwszym roku robiliśmy mozaikę poświęconą siedemdziesięcioleciu uzyskania praw miejskich, a w ubiegłym roku robiliśmy mozaikę poświęconą siedemdziesiątej, dziewięćdziesiątej rocznicy wyprawy na Wyspę Niedźwiedzią. To była bardzo ważna wyprawa polarna, pierwsza wyprawa Czesława Cenckiewicza razem z jego przyjaciółmi i wtedy zaczęła się jego przygoda z pisaniem powieści i książek polarnych, arktycznych, no fascynujących dla niektórych. Także stąd, jak widzicie, bardzo niewielka jest odległość od takiej właśnie spotkania przyjacielskiego, przyjacielsko-zapoznawczego.
Podczas którego Jurek Jastrzębski, Fundacja Promień Słońca, Ania Skiścim, Szkoła Jagiellońska sześćdziesiąt dziewięć Legionowo, prawda? Ja to tam przychodzę po to, żeby sobie posprzątać. Ula Kotarba, wolontariusz od lat. E, uczymy, pomagamy. Jest oczywiście jeszcze grono nauczycieli, którzy również pomagają tutaj przy tych zajęciach, e, ponieważ generalnie dzieci potrzebują opieki. E, no więc do tego właśnie służą nauczyciele, są również rodzice, którzy im towarzyszą.
Jest to bardzo ważne, ponieważ uczestnicy naszego projektu Krajowych Warsztatów Witrażu i Mozaiki mogą rozwijać swoją kreatywność, zdolności manualne, wykorzystywać swoje twórcze działanie właśnie i uczą się również oprócz tego, jak spędzać wolny czas. Jest to spotkanie rodzinne, było i ciasto, i jest ciasta, ciasto, ciasteczka, wszystko jest przygotowane przez rodziców, rodziny. Także dziękujemy wszystkim uczestnikom bardzo za udział w naszych warsztatach.